Córka Magdy Gessler do slodkich proponuje slone omasty. Zjedlibyscie cos takiego? Córka Magdy Gessler w kwestiach kulinarnych potrafi być równie kontrowersyjna jak jej slynna mama. W kuchni nie lubi rutyny i banalnych zestawien smakowych. Jeżeli cos poleca, możemy szykowac się na niespodzianki. Na przykład burratę w zaskakującym towarzystwie karmelizowanych brzoskwin i kielbasek chorizo. Tym razem restauratorka pokazała, z czym jada slodkie faworki. I zapytała internautów, czy takie polecenie to według was herezja, czy nie. Paczki i faworki od kilku tygodni znajduje się na szczycie listy najbardziej pozadanych słodyczy. Karnawalowe przyjęcia i zabawy nie mogą się bez nich obejść, ale i na co dzień zjadamy ich więcej niż zazwyczaj. Nawet gwiazdy, pozujące na co dzień z fit przekazkami, w tym okresie chętniej chwala się pochłanianymi kaloriami. Lara Gessler, znana restauratorka i autorka książek kulinarnych, zrobiła to po swojemu, pokazała, jak zajada się faworkami obsypanymi cukrem pudrem i maczanymi w dwóch oryginalnych omastach. Pierwsza z tych karnawalowych przystawek córka Magdy Gessler stworzyła z koziego serka wymieszanego z posiekanymi zielonymi oliwkami, suszonym tymiankiem i skórka otarta z pomarańczy. Druga omasta powstała z rozkruszonego sera gorgonzola dolce wymieszanego z odrobina serka śmietankowego, posiekanego drobno selera naciowego i szczypioru oraz dużej ilości świeżo zmielonego czarnego pieprzu. Lara Gessler przyrzadza burratę z oryginalnymi dodatkami. Zapomnij o pomidorach i bazylii. Jej pomysły przebijają wszystko. Lara Gessler i Zofia Zborowska polecają spaghetti z serialu The Bear. Takiego sosu pomidorowego jeszcze nie próbowaliście. Karnawal to doskonały czas dla takich zaskakujących antipasti, czyli włoskich przystawek, które nie tylko urozmaicają imprezowe menu, lecz są też smacznym wprowadzeniem do głównego dania. Ale czy do tych słonych i lekko kwaśnych smarowidel pasuje słodkie i kruche faworki? Lara Gessler zapytała o to swoich obserwatorów, dajcie znać, czy takie polecenie to dla was herezja, czy nie. I co? Ponad 1300 osób dało serduszko, można więc chyba uznać, że ta niecodzienna propozycja kulinarna przypadła fanom restauratorki do gustu. Takie polecenie to na pewno zachęta do spróbowania nowych smaków, napisał jeden z nich. Wykorzystajcie szalony czas karnawalu, by poeksperymentować w kuchni. Niech pomysł Lary Gessler będą dla was inspiracja. Do miseczki włożyć serek, wymieszać go z posiekanymi drobno oliwkami, dodać skórkę pomarańczowa i tymianek. Wymieszać. Jest z faworkami. Rozkruszyć z widelcem gorgonzolę, dodać łyżeczkę serka śmietankowego, posiekany drobno seler naciowy, szczypior i świeżo zmielony czarny pieprz. Całość wymieszać. Jest z faworkami.